Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Wybory, a sukces, wybory twoje, a wybory, które zostały tutaj podane, powiedzmy sobie, na tacy, sugerując, że to będą twoje, a tak naprawdę jest ganz egal. No tutaj trochę nawiązuję do wczorajszego dnia, w którym, no powiedzmy sobie, z wielkim zaangażowaniem wiele osób, z wielką wiarą w dużym stopniu, że ma jakikolwiek wpływ na to, co się dzieje i to jest okej, ktokolwiek poszedł, na kogokolwiek tam rzucił swój krzyżyk i tak dalej, no to też jest okej w tej całej grze, w tym, czy też ktoś nie poszedł, to jest też okej, jakby nie wzmacniał swoją energetyką, ale to nie ma znaczenia, ta gra po prostu się toczy i w tej grze no, będą pewne konsekwencje tej gry, one zostały już dużo wcześniej zaplanowane, bowiem ktoś, kto dyryguje tą orkiestrą światową, tym całym systemem, ktoś, kto powiedzmy czuje, że jest właścicielem planety i wszystkich tych niewolniczych stworzeń, dwu- czy cztero-, czy wielonożnych, powiedzmy sobie, no dosyć dobrze opanował pewne socjotechniki, no i tutaj to wszystko się dzieje. Przy czym my nie skupimy się na tym, cóż z tego wyniknie, no bo to jakby w dużym stopniu było wcześniej zaplanowane, cokolwiek, gdziekolwiek wczoraj ktoś uczynił, poszedł, nie poszedł, gdziekolwiek krzyżyk postawił, czy powiedzmy sobie część poszła dlatego, że zobaczyła to dosyć według mnie infantylne pytania, ale dosyć skutecznie przyciągnęły frekwencję prawdopodobnie. No pytania powiedzmy sobie jakieś tam postawione, jakby oczywista oczywistość, no ale okej, wszystko jest okej. A z mojej strony, cóż mogę tutaj powiedzieć, w wyborach bardziej abyś się zaakcentował w czymś takim, jak abyś żył w zdrowiu, spełnieniu, w obfitości, abyś się wprowadził z twojego wyboru, na twoich zasadach zbalansowany styl życia. Oprę dzisiaj troszkę się na książce Davida Hawkinsa, Sukces jest dla ciebie. Myśmy tak akurat nabyli ten zestaw książek różnych, łącznie z Tołstojem i Dolores Cannon. Zresztą u nas można dostać, w razie czego dać sygnał, powiedzmy sobie, i warto podejść, jeśli ktoś na miejscu jest, bo na stronie internetowej nie umieszczaliśmy tegoż póki co i muszę powiedzieć, że książka nie bez powodu trafiła do nas. Otóż bodajże w piątek czy w sobotę coś mówi do mnie, hej, małżonka akurat tam głaskała pieska i faktycznie ja tutaj już o tym wspominałem, o sukcesie troszkę, czy czytałem pewien fragment, a w każdym razie wziąłem tą książkę dzisiaj z rana i nie ukrywam, że troszkę <clears throat> że troszkę to jakby temat miał być odrobinę inny, ale tutaj te uśmiechnięte, fajne, cudowne twarze i książka, po którą znowu sięgnąłem, mówię, coś mnie woła tam, prawda? Widocznie jest to książka, którą powinienem zaadoptować do swojego życia, do swoich wyborów, do swoich decyzji, dlatego że troszkę przyjrzałem i pozwolę sobie parę fragmentów dzisiaj zacytować. One mogą być czasami trochę, powiedzmy sobie, takie drażniące, przynajmniej jakieś tam parę lat temu byłyby dla mnie trochę dziwnym rozwiązaniem. Może po prostu nie byłem gotowy na to. Może to zrozumienie tej linii Hawkinsa, prawda, powyżej 200, no to jak cię mogę już, powiedzmy sobie, istota dusza człowiecza w tobie się rozwija, poniżej 200 jednostek na tej skali od 0 do 1000, no idziesz po równi pochyłej, prawda? Zatem pierwsze przekierowanie mnie na te parametry Hawkinsa, a potem zainteresowanie, potem gdzieś pojawiły się w necie jego nagrania, to tu fragmencik posłuchałem, tu mówię, kurka wodna, gość mówi całkiem rozsądne rzeczy, mało tego, on mówi z pozycji naukowej, mało tego, mówi z pozycji i fizyki kwantowej, i fizyki newtonowskiej, i psychologii, i socjologii, czyli tak jakby komasacja pewnych rozwiązań, które podpowiada, ale wybory i podpowiedzi, one są do twojej akceptacji, do twojej no, zaadoptowania do swojego życia, aby w perspektywie żyć w zdrowiu i spełnieniu, w obfitości, być taką naturalną kliniką zdrowia i obfitości. I tutaj słuchaj uważnie. Otóż <clears throat> książki mówiące, to jest cytat z David Hawkins, Sukces jest dla ciebie. Otóż książki mówiące o tym, jak osiągnąć sukces, mijają się z celem, ponieważ usiłują opisać podejście oparte na logice lewej półkuli mózgu, mówią o tym, jak pokonać drogę od przyczyny do skutku i tu uważaj, nie odkryły jeszcze przyczyny. No i to tak ciekawie brzmi. Powodzenie czegokolwiek, to jest też dalszy ciąg fragmentu książki Davida Hawkinsa. Powodzenie czegokolwiek, co robimy z wewnętrznym przekonaniem, jest pewne jeszcze zanim się wydarzy. To, co mówimy często o wierze, o wizualizacji i tak dalej. To jest troszkę tak, to jest mój komentarz, jak czasami ludzie wpadają w mechanizm modlitwy, jakikolwiek, czy to powiedzmy sobie, to są modlitwy powiedzmy przez instytucje kościelne ustalone, czy to są modlitwy przez ciebie stworzone, prawda, czy takie najzwyklejsze, jak powiedzmy zmieniają energetykę, jeśli z dobrą intencją są czynione, zanim zaczniesz jeść, prawda, Jakakolwiek, ale w którymś momencie, gdy nie ma tego zrozumienia, że powodzenie czegokolwiek, co robimy z wewnętrznym przekonaniem, jest pewne, jeszcze zanim się wydarzy. W związku z tym często ktoś rzuca modlitwę o, powiedzmy, zdrowie swoje, mamusi i tak dalej, no ale powiedzmy, że rzuca o zdrowie, bo coś mnie szczyka i tak dalej. I w którymś momencie jakby czyni to codziennie, czyli zrobił dzisiaj, zrobi to jutro, zrobi pojutrze, bo robił przedwczoraj i mówi, nie mam efektu. Wiesz co, a wynika to z tego, że masz wewnętrzne przekonanie, nie masz wewnętrznego przekonania, że to się wydarzy, że to już jest, że już jest pewne jeszcze zanim się wydarzy. I to jest po prostu element niewiary. To jest mój komentarz do tegoż. <clears throat> I tutaj zauważmy, że zgodnie z prawami fizyki, prawami wszechświata, siła zawsze tworzy przeciw siłę. A to przykład samolotu na przykład, który leci na skrzydła. Skrzydła powiedzmy są siłą, silniki są pewną siłą, które popychają ten samolot, prawda, rozpędzają. No i w którymś momencie skrzydła są tak ustawione, że przeciwsiła, którą jest powietrze, powoduje, że ten samolot leci. I w życiu powinno być trochę podobnie. I tutaj uważaj. Moc nie spotyka się z oporem i w tym tkwi cały sekret. W greckiej legendzie Syzyf wbrew prawom grawitacji usiłuje wtoczyć głaz na szczyt góry. Ruch głazu to wynik działania dającej się matematycznie wyliczyć siły, będącej różnicą pomiędzy unoszącą głaz siłą mięśni a siłą grawitacji, która ten głaz ściąga w dół. Jeśli ta pierwsza siła przewyższa drugą, głaz wtacza się na górę. Jeśli jest odwrotnie, głaz się stacza. Wspinanie się po drabinie sukcesu i próba dotarcia na jej szczyt przy użyciu siły jest zabawą Syzyfa, która nabawi się z tego wszystkich hemoroidów. Oczywiście wszyscy znamy prawdziwe zakończenie historii Syzyfa. Zaczął pić i brać ogromne ilości narkotyków, po czym umarł z przedawkowania. Moc to nie fakty. To jest też cytat z książki. Moc to nie fakty, pozycja czy cokolwiek na zewnątrz. Moc to podejście do wszystkich tych rzeczy. Kiedy się temu przyjrzymy, zobaczymy, że w faktach nie ma mocy. Sposób, w jaki na nie reagujemy, co w związku z nimi czujemy, jak one na nas wpływają, nadaje tym faktom mocy. Nasze podejście determinuje doświadczenie. Głośna muzyka może irytować jednych, podczas gdy innych może wprawiać w doskonały nastrój. Jakości nie ma na zewnątrz, ona jest w nas. Sukces to nastawienie do świata, postawa, styl, świadomy wybór właściwych intencji i utrzymywanie odpowiedniego podejścia. Te czynniki automatycznie zagwarantują nam sukces, cokolwiek to jest mój komentarz, on dla ciebie znaczy. Nie będziemy musieli w tej sprawie nic robić.
I idąc dalej, tu mam chyba gdzieś jeszcze jeden fragment zaznaczony. I tutaj muszę powiedzieć, że <clears throat> wielu wspaniałych mówców, trenerów, jedną z rzeczy, którą powiedzmy z trudem jest przynajmniej mi zaakceptować, i to już dawno zrozumiałem, że coś jest nie tak. Ja chyba sam czasami, mówiąc do tysięcy ludzi, używałem tych pojęć, mówiąc o ciężkiej pracy. I to jest jakby zakłócenie tego, co jakby zupełnie przeciwstawienie tego, o czym tutaj pisze Hawkins, przy czym on ma rację, a praca ciężka, owszem, ona doprowadza do pewnego momentu, ale ciężko pracują niewolnicy. I z dużą dozą jakby poprawności w tej chwili, ale takiej intencyjnej, jest to, że nie używam, mówiąc ciężka praca, mądra praca, mądra, spokojna, w uważności. Wtedy i te 6 sekund serca się uruchamia, i moc serca. I teraz słuchaj uważnie. No, dalszy cytat z Davida Hawkinsa. Sukces jest dla ciebie. Bez względu na to, jak bardzo będziemy wytężali wzrok, nie zobaczymy tyłu własnej głowy. Oglądanie głowy z tyłu opiera się na zupełnie innej zasadzie. Wymaga lustra. Taki jest cel świata. Świat jest tylko lustrem, w którym możemy zobaczyć tył własnej głowy. To, co postrzegamy jako nasz świat osobisty, jest odzwierciedleniem zasad istniejących na poziomie przyczyny, to znaczy w naszych umysłach. Sukces przychodzi samoczynnie, gdy wiemy, gdzie go szukać. Nie czego, ale gdzie. Nie jest ważne, co posiadamy, ani co robimy, ale to, jacy jesteśmy. Kiedy znajdziemy w sobie to, czego szukaliśmy, przestaniemy szukać na zewnątrz. No tu też taką ciekawe piszę o bananach, powiedzmy, zdobywanie bananów. Otóż też taki, to będzie takie jakby moje rozwiązanie. Otóż na przykład robienie zapasów bananów, jeśli mieszkamy na wyspie pełnej bananowców, jest no takie trochę mało rozsądne, prawda? A wielu właśnie w tenże sposób postępuje i my tak, jeśli chodzi o te przyciąganie, ja wiem, że prawo przyciągania tu się kłania, chociaż w tym prawie przyciągania najważniejszy jest film, który nie został, fragment filmu, który nie został dopuszczony do ogólnej dystrybucji Sukces, bo jest taki 10-minutowy fragment, który tak jest kluczem tak naprawdę, a tamten jakby mówi o pewnych rzeczach, a nie do końca jakby system zadbał o to, żeby tak było 99% prawdy w tym wszystkim, a ten 1% to jest te 10 minut, I czasami jak ktoś potrzebuje, to mam gdzieś ten fragment nagrany, więc mogę wysłać. I tutaj bardzo istotna rzecz, konkurencja. Otóż konkurencja jest to wymysł, ja to kiedyś nazwałem szatański, mam kiedyś dawniej popełniłem nagranie na ten temat. Konkurencja to jest trenowanie niewolników, to jest trenowanie, musisz ciężko pracować, musisz wykończyć konkurencję. Czasami jak ktoś słyszy, tutaj dajcie mi konkurencję, ja zobaczycie, poradzę sobie. Nie, to jest już tak by kreowanie pewnego, ale to jest mój punkt widzenia również, to jest kreowanie chorego modelu. A tutaj powiem tak, cytat znowuż z Hawkinsa. Przestań z kimkolwiek rywalizować. Konkurencja to jedynie przykład dostępnych możliwości, dlatego też jest źródłem energii. Czy nie jest tak, że na zakończenie każdej wielkiej bitwy przywódcy gratulują sobie nawzajem? Zwycięzca i godny przeciwnik traktują siebie z należytym dowódcą szacunkiem. Nie możemy przyjąć tego, co jest wspaniałe w nas, dopóki nie nauczymy się rozpoznawać tego w innym. Po sprawie sądowej prawnicy podają sobie dłonie i często idą razem na obiad. Mistrzowie boksu dziękują sobie nawzajem. Prawdziwy mistrz, taki jak Joe Lewis, wie, że bez pierwszorzędnych wyników swojego przeciwnika nie mógłby zostać gwiazdą. Ci, którzy wyglądają jak nasi wrogowie, przeciwnicy i konkurencja, są naszą inspiracją. Dzięki nim możemy zostać gwiazdą. I to jest takie cudowne. Zazdrość lub nienawiść wobec kogoś, komu się udało coś, co nam nie wyszło. Wydaje się nam, że to coś jest na zewnątrz. Natomiast natychmiast musimy przestać tak myśleć. Ci ludzie jedynie odkryli to w sobie. My musimy zrobić to samo. Istnieje wiele książek, których autorzy twierdzą, że kluczem do sukcesu jest między innymi pewność siebie czy postawa zwycięzcy. To wszystko są konsekwencje. To efekt wynikający z postawy, ale nie przyczyna. Mając klucze do sukcesu, będziemy pewni siebie, uśmiechnięci, hojni, otwarci. Będziemy też potrafili się ze sobą komunikować. Tu pozwolę sobie na taką <clears throat> bardzo istotną rzecz. Otóż pozwolę sobie jeszcze umieścić jedno zdjęcie, które tyczy warsztatów. Tutaj akurat one były w ramach Fundacji Akademia Przedsiębiorcy Przyszłości, warsztaty kreowania przyszłości. One w dużym stopniu są realizowane w tej chwili w warsztaty z Akademią, wiem, to uzdrawiające, te metody wszystkie, które są tam podawane, kliniki zdrowia i obfitości, naturalnej kliniki zdrowia i obfitości. Na Centrum Mocy są daty podane warsztatów. Tutaj na pewno ewidentnie podpowiadam, że kolejny listopadowy, październikowy już są zamknięte listy listopadowe absolutnie, bo tam dołożymy też parę też urządzeń takich jak tam Zapper, Nunchaku na przykład, to jest tam powiedzmy paru kreatorów, którzy trochę się w fizyce umocowali i dają fajne rozwiązania, więc będzie dużo fajnych rzeczy, ale tutaj pamiętaj o czymś takim bardzo prostym, tutaj cytując jeszcze Hawkinsa za chwilkę, jedną z najważniejszych rzeczy puentując i pamiętając również, że masz prawo do. I chodzi o to, że wczorajsze wybory, które się tam odbywały, tak powiedzmy show troszkę, prawda? Tutaj wcześniej takie różne wyzywania się itd. Itp., że my tu rozliczymy, tak, tutaj, no generalnie to jak prawda jest między w spacjach, w tych słowach i no to jest gra, powiedzmy sobie, no dużo, dużo śmiechu właściwie, no perfekcyjnie, dużo socjologów znalazło zatrudnienie, wiele firm graficznych, powiedzmy sobie tutaj, no trochę lepiej funkcjonuje dzięki temu, że te show było, prawda, że w tej grze tam uczestniczyło ileś różnych ugrupowań, rozwiązań, prawda, że gdzieś tam ugrupowania czy instytucje religijne, kościelne się angażowały w mniejszym czy większym stopniu i w tej grze, w tych show zawsze na pewno trzeba mieć świadomość tego, że ktoś tam za te sznureczki chyba pociąga i czyni, że musisz ciężko pracować, prawda, albo dostać się do jakichś kluczowych rozwiązań. Ale wiecie co, ci wszyscy, którzy tam idą do tego okrągłego pomieszczenia, te sejmy, senaty, kongresy różnego typu i tak dalej, oni w perspektywie są zobligowani wykonywać rozkazy tych, którzy ich napisali na listę, więc sławiańskie dawne metody były o wiele ciekawsze. No ale okej, no jest taka gra, uśmiech na twarzy i tyle. Zatem teraz rozdział na szczycie i tu pozwolę sobie zacytować niezwykle istotną rzecz w nawiązaniu już do tego, o czym mówiliśmy, ale pamiętaj, że masz prawo do życia, radości, szczęścia, spełnienia, zdrowia, miłości, bogactwo, prawo do korzystania z wszystkich rzeczy. To jest książka to jest cytat z książki Sztuka Wzbogacania. O, jaka piękna sikoreczka tutaj usiadła za oknem. O, tutaj patrzy sobie, co tam można dziubnąć jeszcze z tych roślinek, które rosną. Prześliczna, jak ona zaangażowana główką tutaj rusza, śliczna. Chyba sikoreczka, wygląda mi tak, tak. Zatem na CentrumMocy.eu terminy i bądź ty właściwie takim kreatorem swojej własnej przyszłości. I teraz słuchaj, cytat jakby podsumowujący dzisiejsze VIP Śniadanie z Akademią Wie. Dostanie się na szczyt i pozostanie na nim pojawiają się same, gdy uświadomimy sobie kilka rzeczy. Sukces przychodzi bez wysiłku, jak korek, który unosi się na wodzie. Ludzie, którzy się zmagają, usiłując osiągnąć sukces, przypominają kogoś, kto wymachuje w wodzie rękami, próbując się utrzymać na powierzchni. Nie wiedzą, że aby wypłynąć, wystarczy po prostu dać się unieść. To, co się unosi, jest na górze. W życiu codziennym pewne zasady działają samoczynnie i to one są gwarancją sukcesu. Nie nasze działania, ale zasady, na których te działania się opierają. Wynika z tego rozpoznanie różnicy pomiędzy tym, co ważne, a tym, co nieistotne, pomiędzy tym, kto jest ważny, a kto nie jest ważny. Używając słowa ważny, mam na myśli kogoś, kto ma moc sprawczą. Nie mówię tu o moralnym, społecznym czy statusowym znaczeniu tego słowa. To jest kluczowe. Sukces jest rezultatem tego, co pewna zasada działa nieustannie przez całą dobę, nawet jeśli się na niej nie skupiamy. Oczywiście tutaj pełne zrozumienie tego stwierdzenia wymaga zrozumienia dziedziny zwanej dynamiką nieliniową i zaawansowanych badań teoretycznych. Na pewnym poziomie dynamika nieliniowa jest próbą zrozumienia prawej półkuli mózgowej przez lewą. Otóż bardzo często, kiedy powiedzmy sobie w gabinecie czytam powiedzmy w najzdrowszym sklepie Taoria.pl, ale najczęściej w gabinecie, bo to są i związane z taurezonansem, analizą kwantową, powiedzmy sobie, diagnostyką kwantową, ale przede wszystkim również tym, że powiedzmy sobie patrzę, skanuję, czuję energetykę, czuję powiedzmy tegoż, zerkam powiedzmy do głowy, jeśli ktoś jest na konsultacjach, to znaczy zerkam w tym sensie, że nie wchodzę w jego myśli, nie bawię się w tego typu rzeczy, można, ale to byłoby nie okej. Zatem jest to tak, że zerkam na półkulę, na ile one są rozjechane i tutaj nie trzeba wielkiej filozofii, jakby odkryć, że ta lewa logiczna i prawa humanistyczna nie współpracują, bo lewa to jest tak jakby komputer powiedzmy cyfrowy, prawa to jest tak jakby komputer analogowy i ta z tym komputerem analogowym ta prawa ma, to jest kwestia wyobraźni i tak dalej, lewa to jest taka cyfrowa, poukładana, logiczna, no ale dobrze jak one dwie współpracują, bo jeśli jedna jest na jednym końcu galaktyki, druga na drugim, no u bardziej rozwiniętych, nazwijmy to osobowo, duchowo, to już jest tak troszkę, że jedna jest na jednym końcu Układu Słonecznego, druga na drugim, powiedzmy sobie, ale jest bardzo dużo takich, którzy już jakby coraz częściej łączą i jakby rozumieją, że ciało to jest jedno, że ta jaźń, że umysł to jest oprogramowanie dla tych dwóch procesorów, analogowego i cyfrowego, a do tego ta psychika, czyli właściwie ten, jakby to nazwać, ta kopia nas, naszej duszy, tego połączenia z naszą nadduszą, to wszystko powiedzmy w którymś momencie zaczyna funkcjonować, komunikować, rozmawiać z sobą i wywołuje uśmiech na twarzy, bo to też chodzi o też takie zrozumienie, że powiedzmy w którymś momencie kogoś tam bardzo drażni głośna muzyka, a innemu daje taki power, radość, prawda? My wracając z Bydgoszczy ze spotkania takiego właśnie związanego z diagnostyką kwantową, żeby tam pogłębić wiedzę od wielu innych jeszcze, wielu innych terapeutów, Nie, to z Gdańska wracaliśmy akurat, też właśnie związanego z tym, to zatrzymaliśmy się w Pile w restauracyjce bardzo sympatycznej, w której mimo że było głośno, jeśli chodzi o rozmowy, ale była pewna zachowana możliwość intymności i muzyka, która była dostosowana do tego wszystkiego z wielką przyjemnością, już pewnie o tym mówiłem, skonsumowaliśmy tam posiłek, ale również dobrze, kiedy wczoraj z synem, czy przedwczoraj, przepraszam, z synem zajrzeliśmy do naszej tutaj lokalnej restauracji, pizzerii, nie wiem jak to nazwać, w każdym razie ze starej stacji kolejowej, przerobione, fajnie zrobione, zawsze pomysł znakomity, no i jest tam sporo ludzi, którzy wykonują świetną robotę. Co jest ciekawe, nie ma tam wścieklizny wśród tych pracowników, czyli właściciele jakby dojrzeli do tego, bo tam przerabiany był okres też taki dziwny, kiedy jakby gdzieś tam nie było porozumienia z samym sobą właścicieli, ale to wynikało pewnie z tego, że tej organizacji, bo mieli zamysł bardzo fajny i ściśle to się wiąże z tym, o czym tutaj cytowałem z Hawkinsa. Otóż oni dużo wcześniej jakby zastosowali te zasady wcześniejszej realizacji tego pomysłu, tak jak wiele cudownych historii, które się wydarzyły, potężne, wysokie domy, one pierwsze były, umocowały się gdzieś w umyśle, w psychice, prawda, w radości tworzenia czegoś wielkiego i poddania się tej zasadzie, którą tutaj przed chwileczką cytowałem. I ta zasada, pamiętaj, że ona brzmi, że w życiu codziennym pewne zasady działają samoczynnie i to one są gwarancją sukcesu. Sukces jest rezultatem tego, że pewna zasada działa nieustannie przez całą dobę, nawet jeśli się na niej nie skupiamy. Jak ten korek unosi się na wodzie, tutaj znowuż powtarzam, ludzie, którzy się zmagają, usiłując osiągnąć sukces, przypominają kogoś, kto wymachuje w wodzie rękami, próbując się utrzymać na powierzchni, nie wiedząc, że aby wypłynąć, wystarczy po prostu dać się unieść. Unieś się wielkości tego świata, unieś się radości, uśmiechowi, uważności, spokojowi, unieś się mocy serca, unieś się sobą samym. Zatem cóż mogę powiedzieć? To ty możesz być takim samym własnym warsztatem kreowania przyszłości. Ty, taką naturalną kliniką zdrowia i obfitości, to ty masz prawo. I zwróć uwagę, i są takie zasady, które mówią, hej, absolutnie jest to możliwe. Masz prawo do życia, radości, szczęścia, spełnienia, zdrowia, miłości, bogactwa, prawo do korzystania z wszystkich rzeczy. Zatem cóż mogę powiedzieć? Baw się dobrze, do miłego, szczęśliwego, szczęśliwego, cudownego dnia i bądź kreatorem przyszłości. Tu też może jeszcze na finał odeślę Cię do nagrania Fabryka Marzeń niejakiego Szymona Spolankiewicza. Właśnie to na warsztatach kreowania przyszłości było nagrane. Jest tam wiele znakomitych materiałów z tamtego okresu. Część nie możemy używać jakby publicznie, dlatego że one wykraczają poza systemowe, pracuj ciężko, ale fabryka marzeń jest, więc tam warto wejść, zobaczyć i to jest też taka metoda na oczyszczanie. Ta fabryka marzeń to jest metoda na oczyszczanie siebie z pewnych niedoskonałości, z pewnych niezrealizowanych marzeń, potrzeb, które były, a potem gdzieś, o Boże, bo życie mnie tutaj zniewoliło, prawda? Fabryka marzeń, tak. Baw się dobrze. Do miłego.